W tym filmie porozmawiamy o 10 rzeczach, których inteligentni ludzie unikają. Inteligencja manifestuje się w różnorodny sposób, obejmując cechy takie jak logika, rozum, ciekawość, kreatywność i adaptacyjność. Choć trudno jest jednoznacznie zdefiniować każdy aspekt inteligencji, istnieją pewne oznaki, które łączą najbardziej błyskotliwych i zdolnych. Ci ludzie nie tylko korzystają z własnych zdolności umysłowych, ale także wykazują się pewnym stopniem mądrości i rozwagi w codziennych wyborach. Poniżej przedstawiam 10 rzeczy, których inteligentni ludzie zazwyczaj unikają, dążąc do prowadzenia bardziej celowego i satysfakcjonującego życia. Punkt pierwszy. Selektywne interakcje. Inteligentne jednostki są bardzo ostrożne w wyborze swoich interakcji i zazwyczaj unikają bezwartościowych wymian. Obejmuje to unikanie płytkich rozmów z obcymi, uczestnictwo w plotkach lub angażowanie się w dialogi, które zazwyczaj nie niosą ze sobą istotnej treści. Pustych rozmów towarzyskich, które koncentrują się na powierzchownych tematach, najlepiej unikać. Chociaż niektóre rozmowy towarzyskie są nieuchronne, ludzie o wysokiej inteligencji starają się kierować dialog w bardziej wartościowe rejony, skupiając się na ideach, aktualnych wydarzeniach, filozofii czy kulturze. Preferują dialogi o konkretnym celu, które wzbogacają relacje i poszerzają horyzonty myślowe. Punkt 2. Zamierzone ignorowanie. Świadome ignorowanie oznacza świadome unikanie tematów lub problemów, które mogą kwestionować własne przekonania czy myśli. To jak celowe zakopanie głowy w piasku, wybierając nieświadomość w pewnych kwestiach. Ludzie o wysokiej inteligencji różnią się w tym aspekcie, zdając sobie sprawę z ograniczeń swojej wiedzy i otwierając się na różnorodne koncepcje, idee i perspektywy. Rozumieją, że udawanie, iż wiedzą wszystko, blokuje rozwój intelektualny i utrudnia podejmowanie dobrze przeanalizowanych decyzji. Punkt 3. Niezależność od konformizmu. Osoby inteligentne przejawiają odwagę myślenia niezależnego i unikają dostosowywania się tylko po to, aby dostosować się do norm społecznych. Doceniają swoją indywidualność, autonomię i dążenie do prawdy. Zdają sobie sprawę, że normy społeczne nie zawsze opierają się na racjonalności lub korzyści dla jednostek czy społeczeństwa jako całości. Zamiast ślepo podążać za tłumem, często kwestionują ustalone przekonania, tradycje i status quo, gdy jest to konieczne. Nie boją się myśleć nieszablonowo i przyjmować unikalne podejście, nawet jeśli oznacza to stawianie się w opozycji względem większości.
Punkt czwarty. Nietykanie osobistych spraw. Osoby inteligentne starają się unikać osobistego traktowania spraw, zdając sobie sprawę, że reakcje na sytuacje czy komentarze są często uwarunkowane własnymi percepcjami, uprzedzeniami lub niepewnościami do drugiej osoby. Potrafią się cofnąć i spojrzeć na sytuację z różnych perspektyw, rozważając alternatywne stanowiska i wykazując współczucie wobec innych. To pozwala im zrozumieć, kiedy słowa lub działania kogoś mogą być wywołane przez czynniki poza ich kontrolą. Dodatkowo, osoba inteligentna zdaje sobie sprawę, jak istotne jest oddzielenie swojej wartości jako jednostki od zdarzeń zewnętrznych czy opinii. Ich wartość jako jednostki nie jest definiowana przez każdą interakcję czy negatywny komentarz, który otrzymują, skupiając się zamiast tego na swoim rozwoju i postępie. Punkt piąty. Unikanie uwięzienia w problemach. Inteligencja objawia się zdolnością do adaptacji i zmiany kierunku w obliczu wyzwań. Gdy napotykają problem, osoba inteligentna zachowuje dystans i ocenia sytuację obiektywnie. Unika pochopnych wniosków i osądów, patrząc na sprawy z różnych perspektyw i rozważając różne rozwiązania. Są otwarci na naukę z własnych błędów i nie boją się dostosowywać strategii w zależności od potrzeb. Ich zdolność do elastycznego podejścia i nauki na podstawie doświadczeń odgrywa kluczową rolę w ich osobistym i zawodowym rozwoju. Punkt szósty. Otwartość na informację zwrotną. Osoby inteligentne zdają sobie sprawę, że informacja zwrotna stanowi bezcenne narzędzie do identyfikacji obszarów do poprawy. Nawet jeśli przyjęcie jej może być trudne, traktują to jako okazję do refleksji i wprowadzenia pozytywnych zmian. Zamiast unikać sytuacji, w których mogą otrzymać krytykę, otwarcie się na nią i dawanie z siebie wszystkiego jest dla nich priorytetem. Umiejętność akceptacji informacji zwrotnej świadczy o mądrości, polegającej na bardziej skoncentrowanym samorozwoju niż na obronie własnego ego. To oznacza pewność siebie w konstruktywnym radzeniu sobie z krytyką oraz pokorę w przyjmowaniu do wiadomości, że zawsze jest coś do nauki. Punkt siódmy. Opanowanie emocji w procesie decyzyjnym. Choć odczuwają emocje tak jak wszyscy inni, osoby inteligentne nie pozwalają, aby te uczucia zakłócały ich zdolność do logicznego myślenia czy wpływały na proces podejmowania decyzji. Potrafią rozpoznawać momenty, gdy emocje zaczynają dominować nad logiką, co umożliwia im ponowne skoncentrowanie się i ponowne ocenienie sytuacji. Przyznają, że czas na refleksję i uwzględnienie różnych punktów widzenia pozwala im podejmować racjonalne decyzje, co sprawia, że są mniej podatni na żal z powodu własnych wyborów czy działań.
Punkt 8. Świadoma konsumpcja mediów społecznościowych. Osoby inteligentne są świadome potencjalnych zagrożeń wynikających z bezmyślnego konsumowania mediów. Rozumieją, że automatyczne przewijanie przez media społecznościowe lub poleganie wyłącznie na stronach o jednostronnym punkcie widzenia może kształtować ich przekonania i myśli bez ich świadomej kontroli. Dlatego starają się unikać takich nawyków i podchodzą do konsumpcji mediów z intencją, celowością i krytycznym myśleniem. Aktywnie poszukują różnorodnych perspektyw, rzetelnych źródeł i informacji, co pozwala im lepiej zrozumieć sytuację. Poprzez eksplorację różnych źródeł informacji poszerzają swoją wiedzę, kwestionują swoje własne przekonania i rozwijają dobrze przemyślane opinie. To także umożliwia im lepsze rozróżnienie między wiarygodnymi informacjami a dezinformacją czy propagandą. Punkt 9. Unikanie utknięcia w miejscu. Osoba o wysokiej inteligencji skupia się na ciągłym samodoskonaleniu w różnych sferach życia, takich jak inteligencja emocjonalna, umiejętności społeczne, zdrowie, finanse, kreatywność i duchowość. Nie tylko dąży do doskonalenia samego siebie, ale również aktywnie rozwija swoje umiejętności i kompetencje. Bez względu na to, czy poprzez czytanie książek, uczestnictwo w kursach czy zdobywanie nowych doświadczeń, inwestuje w siebie, poszukując stałych możliwości wzrostu. To nieustanne dążenie do doskonałości umożliwia im adaptację do zmian, osiąganie lepszych wyników i znajdowanie większej satysfakcji w dążeniu do własnych celów. Punkt 10. Unikanie niepotrzebnego ryzyka. Mimo skłonności do podejmowania ryzyka, osoby inteligentne stawiają na rozwagę i ostrożność, wykazują cierpliwość i zdolność do kontrolowania siebie. Starannie analizują potencjalne konsekwencje, aktywnie poszukują informacji i porad, korzystając z nich, aby dostosować swoje podejścia i podejmować bardziej świadome decyzje. Dzięki tym praktykom są w stanie odpowiedzialnie i z rozwagą radzić sobie z wyzwaniami i możliwościami. Głównym przesłaniem jest to, że inteligencja nie ogranicza się jedynie do zdolności poznawczych. Rozciąga się również na obszar świadomego podejmowania decyzji i celowego życia. Unikając tych 10 pułapek, osoby inteligentne kształtują ścieżkę zgodną z ich wartościami, aspiracjami i dążeniem do życia pełnego sensu i satysfakcji. Dotarliśmy do końca filmu, mam nadzieję, że przypadł Ci do gustu. Dziękuję, że jesteś ze mną do końca i chętnie poznam Twoją opinię na temat tego filmu w komentarzach poniżej. Jak sądzisz, czego jeszcze ludzie inteligentni unikają? Zostaw łapkę w górę dla zasięgu i sprawdź również inne moje filmy. Zapraszam do naszej grupy na Discordzie i Facebooku. Niech Feniks będzie z Tobą.